Witajcie. Dzisiaj zwiedzamy północno-wschodnią część wyspy i aktualnie będziemy jechać do Formentoru. Jesteśmy właśnie w sklepie. Zobaczcie, jakie są ceny. A tutaj coś dla fanów piwa. Do koloru, do wyboru. Jesteśmy właśnie w trakcie drogi na Formentor. Z tego, co przeczytaliśmy, droga jest zamknięta z uwagi na to, że jakieś prace remontowe tam robią. Może się tam uda nam dojechać, zobaczymy. No chwilowo pokażę Wam taki widok. Jesteśmy na jednym z punktów widokowych. A tutaj jest bardzo ładna plaża na dole. Niestety na Formentor się nie dostaniemy z uwagi na to, że droga jest całkowicie zamknięta. Stoi gościu i wymachuje cały czas, żeby zawracać. No idziemy tutaj najbliższy właśnie kolejny punkt widokowy. No niepoważne jest to wszystko. Ale widzisz, bo tym, jak to mówiłaś, że od 15 jest to czynne?
Że powinno być do 15 lutego.
No i pewnie tak jak powiedziałaś, chcą zrobić tą drogę tutaj i tyle. Tam na końcu jest latarnia Formentor, do której mieliśmy właśnie jechać, ale niestety droga jest zamknięta. Jest dosłownie tutaj.
Na kolejnym punkcie widokowym. Ale pięknie. A parking, jak widzicie, jest full. Nasze auto jest tutaj. O, już powoli dochodzimy do punktu. Ojej. Nie no, popatrz, jak to wygląda. No, przepięknie. Robi wrażenie. Idziemy właśnie na plażę Playa de Muro. Tylko musimy znaleźć wejście do niej.
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep.
It cut my skin, my belief is getting hard with no friends around. Believe me when we lie, life is falling apart. Love is a shell of my childhood.
Jesteśmy już w hotelu. Udało mi się nakręcić to, co się udało. Niestety mam awarię drona. Nie wiem, co się dokładnie stało. Nie jestem w stanie się w ogóle połączyć z padem. W ogóle się nie wyświetla obraz z drona na telefonie. Także mam nadzieję, że to jest jakaś drobna awaria. Jeśli nie, no to będę musiał dać to na serwis. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobał filmik z dzisiejszego dnia. No i trzymajcie się.